No, witajcie szanowni. Chciałem Wam dzisiaj zarekomendować bardzo fajny zasilaczek, maleńki, ale niezwykle przydatny. Niedawno na AliExpress przyszło mi W X D C dwanaście zero trzy, takie jest jego oznaczenie i potrafi nam przekonwertować napięcie przemienne pięćdziesiąt, dwieście trzydzieści, dwieście siedemdziesiąt woltów lub też stałe siedemdziesiąt, dziewięć, trzysta dziewięćdziesiąt na pięć woltów, dokładnie takie, jakie występują w Arduino. Rozmiar absolutnie piękny, porównajcie sobie to z rozmiarem palca. No i właśnie na jego bazie stworzyłem sobie zasilacz solarny. Zasada jest prosta, chodzi o to, żeby sterownik do grzałek nie pracował w moim przypadku, kiedy jest noc. W związku z tym bezpośrednio z paneli podłączę się tutaj, tak, gdzie, tu, gdzie w tej chwili mam prąd przemienny załączony. Następnie to napięcie idzie na ten oto maleńki zasilaczek. Dostajemy pięć woltów. pięć woltów zasila nam cały czas Arduino. Arduino jest podłączone poprzez wyjście cyfrowe do dzielnika napięcia przez izolację, mm, transoptorem, izolację optyczną. I cały czas, znaczy cały czas, w zasadzie co sekundę, bo taki program napisałem, mierzy napięcie, jakie tutaj dochodzi. Poprzez dzielnik napięcia oczywiście trzeba to zrobić. Następnie, następnie bierze pod uwagę to, jakie jest napięcie na tu dostarczone na tej oto regulacji. I jeżeli napięcie przekroczy odpowiedni próg, w tym momencie podawany jest pięć woltów na przetwornicę step up, która daje dwanaście woltów. Ponieważ pomiar jest wykonywany co jedną sekundę, tak ustawiłem, w związku z tym dioda i y, st-, y, przetwornica pracują wtedy, kiedy akurat przy tym napięciu sinusoidalnym prąd przekroczy pewien próg, który tutaj właśnie tymi oporniczkami regulujemy. No i na wyjściu w momencie dostajemy dwanaście woltów. Bardzo fajny, prosty projekcik, który dodatkowo sobie to pozwoliłem umieścić w puszce wydrukowanej na drukarce trzy D z Thingiverse'a. Polecam akurat to delikatnie zmodyfikowaną, są otwory, wyjście na diodkę. No i cóż, myślę, że będzie to działało dobrze. Jeżeli ktoś chce kod do Arduino, no banalny w zasadzie, ale nie ma sprawy, mogę się podzielić. Zapraszam do komentowania. Trzymajcie się.